Na wakacje wiadomo, szukamy trochę mniej ambitnych lektur, szukamy czegoś lekkiego, łatwego, przyjemnego i tak trafiłem właśnie na Piastunkę róż Katarzyny Michalak. No nieprawda, akurat trafiłem na nią, zostałem przekonany przez klub książki, na który uczęszczam i stwierdziłem, że dobra, no jakby poddam się temu eksperymentowi i faktycznie była to niezapomniana lektura, chociaż nie wiem, czy tak niezapomniana, jak chciałaby tego autorka. Zapraszam Cię do obejrzenia tego odcinka, będzie się działo. Ta książka porusza ogrom wątków i ja mam wrażenie, że opisywana tutaj rzeczywistość jest bardziej rzeczywistością, którą wielu chciałoby mieć, niż rzeczywistość, która nas otacza. I to jest jedna rzecz, o której będę mówił za chwilę, a druga rzecz to jest taka, że mamy tutaj też taką płynną rzeczywistość, chyba nie do końca zamierzoną przez autorkę, bo nawet wiadomo, jakby akcja dzieje się tutaj niesamowicie szybko, to nie do końca przyczynowo, skutkowo, po prostu pędzimy z różnymi wydarzeniami, mamy wszystkie rzeczy współcześnie mające jakiekolwiek tam znaczenie. Terroryzm, darknet, bankowość, porwania, wszystkie trudne relacje rodzinne, trauma. Wszystko jest tutaj wciśnięte na tych 300 stronach, ale jakby ma jedną wadę, że tu jest jakby sporo takich stereotypów, ten świat jest jakiś taki, moim zdaniem, taki maźnięty, paćnięty i on jest jakby taki trochę niedorobiony. Ja tak się śmieję, że to jest taka płynna trochę ponowoczesność, no bo w pierwszej części książki autorka cały czas wspomina o tym, że akcja dzieje się na dworku nad morzem. No ale z przyczyn historycznych, obiektywnych, jakby nad morzem, gdzieś tam w okolicy chyba Łeby bodajże, no nie było dworków szlacheckich, jakby no Rzeczpospolita Szlachecka tam nie docierała, a dworki są po prostu posiadłościami szlacheckimi, czyli jakby to się w ogóle ma nijak. I ktoś, podejrzewam, sczytywał tę książkę i dał autorce znać, słuchaj, jakby no tam nie mogło być dworków, no i od połowy książki mamy pałac. Ale dlaczego nie skorygowano jakby wcześniej? No właśnie ta książka moim zdaniem jest mocno niedorobiona. Jakby będę kolejno właśnie wymieniał różne jakieś takie niedoróbki. Generalnie bo właśnie z jednej strony mamy redakcyjną katastrofę, z drugiej strony właśnie takie niechlujstwo, jak teraz przed chwilą mówiłem o tym dworko pałacu, który jest jednym też z bohaterów tej książki. Z trzeciej strony jakby mamy też takie stereotypy, które są moim zdaniem szkodliwe stereotypy, które są tutaj utwierdzane w tej opowieści. No bo mamy tak, jeżeli jeden z głównych bohaterów, Desdemon czy Desmond, to te imiona też są urocze, jest bankowcem, no to nie jest bankowcem, on jest banksterem. On jest kimś, kto okrada ludzi, czyha na ludzką naiwność. On nawet sam o sobie mówi, że niczego nie produkowałem, niczego nie tworzyłem, byłem tylko pasożytem żerującym na ludzkiej naiwności. Jakby z pewnego rodzaju wypaczeń schematu czy systemu bankowego robi się pewnego rodzaju jakby prawdy objawione, które ta pani Teresce spod mięsnego są znowu wkładane do głowy, utwierdzana jest w tych swoich naiwnych przekonaniach. I ona myśli, że to jest prawdziwy świat, że z jednej strony ma dostać opowieść romantyczną z tymi właśnie gównianymi schematami, a z drugiej strony jakby ta starsza pani spod mięsnego ma dostać tutaj dobre rżnięcie, bo jakby tutaj jakby niby mamy taką opowieść romantyczną, ale tutaj się naprawdę sypią wszyscy z wszystkimi. I te opisy to też są jakby urocze, bo za chwilę do tego przejdę. No i także to jest jedna rzecz, jeśli chodzi właśnie o jakby pierwsze wrażenia po lekturze tej książki. Druga rzecz właśnie to jest ten opis tego Desmonda, no bo jeżeli on jest portretowany jako zły człowiek, to jest zło totalne, takie on jeździ gdzieś tam, szaleje na rosyjskich autostradach, handluje w darknecie narzędami chińskich więźniów. Jest dealerem narkotykowym, chyba też sugeruje, że też sam niekoniecznie jest taki czysty, chyba też był uzależniony albo przynajmniej próbował. Demon, demon, po prostu demon. Druga rzecz, która tam jest, jakby on nie może być jakimś takim zwykłym gościem, który, nie wiem, w piątek przesadził z alkoholem, a w niedzielę z prędkością na autostradzie. Nie, jakby to musi być, wiecie, jakby dokręcone tak na maksa, nie? Tak, ale takiego, jakby bym powiedział, to są takie biedne wyobrażenia złych ludzi. I to jest jedna rzecz, która gdzieś tutaj mnie rozbawiła. Który jakby, to teraz jakby przejdźmy do fabuły, bo ten Desmond, czy tam Desdemon, wbrew sobie wiąże się z Florencją, ale tutaj skupcie się dokładnie, bo ta fabuła naprawdę rozwala mózg. Czyli Desmond wbrew swojej woli za namową ciotki Heleny wiąże się z Florencją, ale w trakcie jej znajomości przesypia się z jej siostrą Liwią, po czym wyjeżdża szukać jego syna, który miał zginąć w zamachu, ale uratowała go Florencja, która go opuściła, żeby związać się z Ziemkiem, którego zostawiła dla Desmonda. Jakby czujecie klimat, nie? Jakby tu mamy być w Polsce, ale zróbmy ją sobie taką romantyczną, trochę tak, nie wiem, zlatynizujmy, zróbmy te imiona jakby właśnie tak, żeby coś się tutaj działo, że z jednej strony właśnie bohaterowie mają te imiona takie właśnie Desmond, Florencja, Livia. One niby mają później w toku fabuły wytłumaczenie, chociaż moim zdaniem jest mocno też zabawne.
Ale i tutaj jedyne postacie, które mają polskie imiona, to jest tak, ciotka Helena, która w zasadzie tam nie występuje, no i rodzice tej Liwii i Florencji, którzy mają jakby typowo polskie imiona i nazwiska. Tam był, sekundkę, zaraz muszę zobaczyć, jak oni się tam nazywali. Dionizy i Marianna Dunajowie, tylko że ich wadą było to, że po prostu byli martwi, nie? Ale jakby pozostali to tam zawsze, zawsze są jakieś takie odjechania, bo chodzi o to, żeby właśnie, żeby zrobić taką tę Polskę taką niecodzienną, żeby nadać ten takiego międzynarodowego sznytu. Desmond ma traumę po zamachu w Tunezji i on jakby został w trakcie tego zamachu ranny i stracił dziecko, po czym rozwiódł się ze swoją żoną, która nie była matką jego dziecka. Jakby to tutaj też jest ważne. Flora z kolei, ona jakby Florencja, ona w scenach erotycznych nazywana jest Florkiem, jakby, czyli tutaj też jakby gdzieś, nie wiem, tęcza wchodzi do tej książki podprogowo. Ona też była również w Tunezji, ale ona z kolei przeżyła ten zamach cało i prawdopodobnie dlatego, bo bardzo słabo znała angielski, bo kiedy był skierowany pistolet w jej stronę, czy tam karabin, to ona mówi please don't shut. W stylu, i to jest jakby napisane naprawdę w tekście książki, proszę nie zamykaj. No jakby i ten terrorysta był skołowany, bo mówi, kurczę, co ja mam zamykać, nie? I zamiast do niej strzelić, zaczął drapać się po głowie, mówi, kurczę, chyba, nie wiem, kozy nie zamknąłem, nie wiem, jakby o co chodzi dziewczynie. No i w tym momencie gdzieś tam antyterroryści go zlikwidowali. Można powiedzieć, że w ten sposób swoją jakby nieudolnością własnego aparatu językowego Florencja uratowała wszystkich pozostałych turystów. I ten żart z niedomkniętą kozą jest oczywiście najniższych lotów, ale jakby tutaj sporo jest właśnie jakby takich, nie wiem, właśnie czy żartów, czy spostrzeżeń, które no, ocierają się o taki poziom, to nawet to nie był poziom zażenowania. Florencja potrafi wybijać z rytmu i ona jakby ma być taką właśnie naiwną, niewinną dziewczynką, która jest nam tutaj potrzebna. Właśnie kontrastujemy sobie tę naiwną dziewczynkę, która na przykład przespała się z tym Desmondem, który ją zatrudnił w swoim dworko pałacu nad morzem do pielęgnowania ogrodu różanego i ona mówi, ojejku, jak ja mogłam się przespać z moim pracodawcą. Jakby nie wiedziała, że łączy ich stosunek, tylko że pracy. Jakby, no ten żart znowu jest słaby, ale po prostu po tej książce nie da się, naprawdę nie da się jakoś zabawnie żartować. Można być po prostu mistrzem żenady, ale jakby co jeszcze tutaj w tej książce? No jakby ten Desmond jest oczywiście wzorowany na Christianie Greyu, brutalnym, takim właśnie cynicznym, zabójczo pięknym, bogatym, no ale że mieszka nad Wisłą, no to zamiast kręcić jakieś tam konkretne wałki, no to mówię, sprzedaje, prowadzi stragan z marihuaną i w darknecie sprzedaje po 10 gramów marihuany. No jakby no jest, przy Christianie Greyu jest po prostu leszczem, ale no tak to jakoś wygląda, chyba autorka nie miała lepszego pomysłu. Jakby ta ciotka Helena, która jest tym takim demiurgiem w tle i jakby ona zorganizowała to, że zatrudniła Florencję do pielęgnacji tego ogrodu różanego. Ona jakby też jest taka, wiecie, starsza babka, ale swoje wie, swoje widzi i tam jak zorientowała się, że jej bratanek jest dealerem, to uwaga, założyła sobie konto, podpierniczyła mu bitcoiny, bo jakby oczywiście bitcoiny tutaj też się pojawiają, więc podpierniczyła mu bitcoiny z jego wirtualnego konta, zatrudniła detektywa, odnalazła właśnie Florencję i podstępem zwabiła ją do tej posiadłości, znowu dworko pałacu. Swoją drogą właśnie jakby też tam autorka wspomina, jaki to jest Desmond jest bogaty, a z drugiej strony on ma tam parę krzaczków marihuany, jakby jak taki detalista miałby być tak piekielnie bogaty, jakby no tutaj w ogóle jakby chyba ktoś tutaj nie do końca zrobił biznesplan tej całej działalności. On jeszcze jakby był tak bogaty, że sobie jakby mógł spokojnie zatrudniać ludzi tam do ogarniania tego domu, no, chociaż nie był aż tak bogaty, no bo musiał brać jakąś taką dziewczynę bez kompetencji, bez doświadczenia jak Florencja. Co jeszcze tutaj jest takiego zabawnego? No, cała ta językowo to brzmi po prostu jak disco polo, bo tutaj tam fragment zacytuję, to była chyba pani psychiatra, czy tam terapeutka, która prowadziła pacjentkę jak korytarzem z jej wyobraźni do komnaty o wielu drzwiach. No, bajkowo, landrynkowo, ale tutaj kolejny cytat. To jest mój ulubiony i ten wiem, że nie tylko mój. Rozrzucił jej kolana na boki i oto unosił się nad nią, gotów staranować jej intymność. No kurde, <laughs> dobrze, że nie prywatność albo nie wiem, sferę danych wrażliwych. Jakby tam jest tak dużo takiej mało wyszukanej literackiej pornografii, wiecie, takiego ostrego rżnięcia opisanego w mało wyszukany sposób. Tak sobie zawsze myślałem gdzieś tam o literaturze kobiecej, że to, wiecie, jakby to są te emocje, że te kontakty, dużo, dużo jakby tej inteligencji emocjonalnej gdzieś tam, a tu dostajemy praktycznie, nie wiem, ta scena erotyczna z Desmonda z siostrą Livią, to pierwszy lepszy pornol by się nie jakby spokojnie by mógł łyknąć tę scenę. Jakby naprawdę no byłem zażenowany, bo jakby oczekiwałem zupełnie czegoś innego, a tutaj dostajemy jakby takie siekierą pisane rżnięcie, nie? Także to jest jedna rzecz. I tak się zastanawiam, jakby właśnie patrząc na te kobiety gdzieś tam w bibliotekach, które wypożyczają tę całą literaturę kobiecą, ja mówię, jakby, no ktoś tutaj chyba, no nie wiem, jakby no, nie, no może nie będę już więcej mówił, ale no coś tutaj nie gra. Jeszcze jeden smaczek, który jest tu ciekawy, no to ciotka właśnie tego Desmonda wymyśliła sobie, że po 7 latach od trawienia tej traumy po zamachu, że ma dość, Desmond jest już nie do zniesienia i ona mówi pieprzyć jakby tych psychoterapeutów, pieprzyć terapię, pieprzyć leki. Ona weźmie sprawy w swoje ręce. Właśnie najęła tego detektywa za te ukradzione pieniądze i ona stwierdziła, że będzie takim właśnie z tylnego siedzenia, będzie organizowała terapię i oni się sami sterapiują. I jakby moim zdaniem to po pierwsze jest strasznie szkodliwe. Jakby bardzo dużo tutaj jest jakby też takich szkodliwych informacji przekazywanych dotyczących właśnie czy leczenia, czy traktowania zaleceń lekarzy, psychiatrów. Gdzieś, nie wiem, Florencja mówi danego dnia, a dzisiaj źle się czuję, to wezmę sobie 6 tabletek. Jakby tak jak te, no, to jest tak jakby szkodliwy sposób pokazywana terapia, że i niewiarygodny, że moim zdaniem jakby te fragmenty powinny być... W takich momentach, jak to czytam, to jestem za cenzurą, nie? Jakby bym powiedział tak, bo naprawdę wydaje mi się, że robi się wielką szkodę ludziom z traumami, psychiatrom i takie rzeczy powinny... To jest, jakie to jest wydawnictwo? Znak. No jakby bez komentarza. Co tu jeszcze jest? Jeśli chodzi o właśnie o tę całą ciotkę, no to tu jeszcze mamy taki stereotyp, że odrzucamy tę całą aparaturę psychologii, psychiatrii. Tu starsza pani Gienia czy Helena, ona jakby swoim takim chłopskim rozumem, ona przebije ten system i ona jest mądrzejsza niż ci wszyscy uczeni razem wzięci. Jakby to było zabawne, jak mówił o tym Wałęsa gdzieś o swoich doradcach, ale w takim bardzo delikatnym obszarze jak psychologia, psychiatria, No to wydaje mi się, że tutaj ta książka przekracza pewne granice. I jeszcze jedna rzecz, jakby te twisty, które tutaj się dzieją w tej powieści, to są właśnie też takie, że Florencja decyduje się jednak z Warszawy jechać nad morze i bierze te, i znowu przedawkowuje leki, bo potrzebuje większą odwagę, jakby znowu no go. I nagle ocknęła się w taksówce, jest już pod właściwym adresem i uwaga, jakby budzi się i patrzy, taksówkarz mówi, że kurs kosztuje 2000 zł. I patrzy do torebki, ma akurat 2000 zł. Jakby fajnie, fajnie jest prowadzona ta cała narracja, nie? Czyli jakby chcemy przyspieszyć fabułę, autorka wjeżdża na lewy pas, bum! I przerzuca nas świetnie, jakby mamy jednocześnie trudną sytuację i od razu mamy rozwiązanie. Genialne. Jeszcze co do Polski, to mamy tutaj właśnie takiej sporo sielankowej opowiastki. Tu Florka, czy Florencja, jak się budzi po jednym z koszmarów, to mówi: była przecież w Polsce, bezpiecznej Polsce, jednym z nielicznych krajów wolnych od terroryzmu. Jakby tu mamy tak, jakby, wiecie, jakby dostajemy cały ten entourage taki brutalnego świata, tutaj tego Desmonda, terroryzm i tak dalej. I ona jakby buduje nam tutaj ten poczucie takiej Arkadii bezpieczeństwa. Albo to może jeszcze powiedzmy, że ta część jeszcze nie była jakaś taka straszna, ale najzabawniejsze było to, kiedy budziła się w trakcie nalotu policji, bo jakby nie było, z jakiegoś tam powodu policja zrobiła nalot na ten dworko pałac i kiedy Florencja była tam wyciągana z łóżka, ona mówi: to nie terroryści, to nasza kochana polska policja. Jakby <laughs> poziom zażenowania znowu jakby skalę zażenowania wywaliło w kosmos. I tak jak mówiłem, jakby ta książka ma zrobić taki właśnie magiczny eliksir z Polski, z głównych bohaterów, zrobić jakby ich zagranicznych, a jednocześnie właśnie zachować taką polską bigosową sielankę. I jeśli chodzi o te imiona właśnie, bo to też jest zabawne, no bo najbardziej urzekło mnie wytłumaczenie imienia Florencji, bo jakby jej rodzice to są jacyś zwykli mieszkańcy, nie wiem, tam Białołęki, czy jak tam się ta dzielnica się nazywała. I oni mieliby się poznać we Florencji, nie? Jakby dlatego Florencja się nazywa Florencja, by się poznali we Florencji. Jakby logiczne, nie? Tylko że to by wypadało gdzieś na początek lat 90., gdzie jakby nie mamy żadnego wytłumaczenia, dlaczego jacyś zwykli gdzieś tam z peryferiów Warszawy ludzie mieliby się poznać we Florencji w latach 90. Jakby no, to by było dosyć Trudne wyzwanie, patrząc na to, jak te lata, początek szczególnie lat 90., jak to wyglądało gdzieś tam skale ekonomiczne, jakby co oni mieliby robić w tej Florencji. Jakby moim zdaniem jakby tutaj to ona mogłaby się nazywać, nie wiem, Żyrardów, a on Swarzędz czy Sochaczew, nie? I to by było, fajny byłby dialog, cześć, jestem Żyrardów, cześć, Sochaczew, nie? I to wydaje mi się, że byłoby dużo, dużo bardziej polskie. I co jeszcze? Jakby, aha, jeszcze tutaj jest w ogóle, oprócz tych wszystkich tematów, to jest też pedofilia. Ale, bo Desmond był molestowany przez dziadka, ale miał mega farta znowu, bo ten pedofil był impotentem, czyli więc jakby tutaj nie było większych tych dalszych faz zawodów, no trochę jak reprezentacja, jak jedzie gdzieś na jakieś turnieje, no po prostu to był taki pedofil, ale bez wystrzału. I jakby, czyli mamy kolejną, gdzieś tam kolejną warstwę treściową w tej książce, która ma dołożyć jakiejś tej głębi głównemu bohaterowi i pokazać właśnie, dlaczego on jest taki zły, mści się na świecie, bo jego właśnie tu matka stanęła w obronie dziadka, ciotka gdzieś tam się wycofała i jakby on dlatego mści się na świecie. No i no to też jakby to maźnięcie tą pedofilią jakby tutaj też jest jakby dosyć moim zdaniem tanie, bo z jednej strony jakby on był wykorzystywany, a z drugiej strony nie. Jakby ona też jakby, wydaje mi się, że chciała autorka ochronić tego głównego bohatera, żeby jakby stworzyć niby taki wiarygodny portret psychologiczny, ale z drugiej strony potem to wszystko przepalić w ogniu miłości, bym tak to powiedział, że ona jakby, on, Desmond, w trakcie tej terapii zarządzonej, zorganizowanej przez ciotkę, terapii, bym powiedział, florkowej, on nagle jak Łazarz odrzuca kulę, biegnie ratować Florencję nad morze i gdzie wcześniej jakby miał się poruszać z trudnością, nagle, mówię, Łazarz wstał, rzucił kulę i biegł do morza. Tutaj mamy dużo jakichś takich nawiązań tanich gdzieś tam do Ewangelii, te 7 lat po zamachu, czyli ta nieskończoność biblijna, dużo jakichś takich wątków, te dziecko utracone, odzyskane. Cały czas gdzieś tam w tej papce dorzucane są gdzieś tam kolejne teoretycznie dodające jakąś tam wartość elementy. I co jeszcze? Jakby ta książka oprócz różnych stereotypów jakby umacnia też jakby durne zachowania, bo Florencja kiedy się orientuje, że w tych całych chaszczach odnajduje grób synka Desmonda, ona stwierdza, kurczę, on stracił dziecko, to ja mu teraz wszystko wybaczę, bo on stracił dziecko. No dziewczyno głupia, kurczę, jakby to tak nie działa i jakby to człowiek nadal powinien być człowiekiem. I jakby znowu tutaj autorka nam Wrzuca nam jakiś taki shit. No ja tego nie kupuję i uważam, że to jest znowu szkodliwy sposób pokazywania, budowania relacji międzyludzkich. No ale niektórzy to lubią. Co jeszcze tutaj jakby w tej książce? No, reasumując, to jest jakby współczesna wersja Kopciuszka, no ze sporą taką dawką rżnięcia i wzorowaną właśnie na 50 twarzach Greya. I opowieść taka w stylu klasycznym, czyli najpierw się nie lubią, potem się bardzo lubią, potem nie lubią, no i na koniec polubią długo i szczęśliwie, chociaż wiadomo, jakby finał jest jakby w tym momencie, tam jest pewnego rodzaju niepewność, co się będzie działo. No i całość jest napisana taką ze sporą fantazją, bo jakby co dostajemy w treści? Dostajemy bitcoiny, darkneta, bankstera, franki, pedofilię, terroryzm, narkotyki, traumę, psychoterapię, śmierć, a potem jednak uprowadzenie dziecka, no i jego odnalezienie, spisek rodzinny ciotki Heleny i na koniec jakby szkolną miłość, która zostaje odrzucona przez Florkę, by wrócić do Desmonda. Bo, no <laughs> bardzo dużo jak na 300 stron i nie wiem, jakby ja mam wrażenie właśnie to, jestem bardzo rozczarowany tą książką, bo gdzieś kiedyś czytałem, nie wiem, jakieś tam rzeczy Joanny Chmielewskiej, gdzieś tam się otarłem o Katarzynę Grocholę i mam wrażenie, że jakby te książki, powiedzmy, pociągowe, wakacyjne, jakby ja nie oczekuję, że tam będzie nie wiadomo jaki poziom i czy będziemy wchodzić gdzieś na jakąś filozofię, historię i tak dalej, nie. Ale jakby no nie sądziłem, że to są takie literacko podobne produkty, podróbki bym powiedział, jakiegoś tam świata. I mam wrażenie, że Piastunka róż jakby to jest taka udawana literatura ze szkodą dla odbiorców. Jakby to jest po prostu szkodliwa rzecz. I w dyskusji właśnie, jaką mieliśmy w trakcie klubu książki, padło pytanie jakby, dlaczego ta książka jest taka zła? I od razu padła bardzo błyskotliwa odpowiedź, bo nie musi być lepsza. Bo po prostu odbiorca literatury takiej pociągowej nie oczekuje niczego więcej. Jakby do zastanowienia. Jakby ta książka nie pozostawiła mnie obojętnym. Byłem po niej bardzo poirytowany, zmęczony i no i myślę, że głównym odczuciem po lekturze tej książki to było jednak zażenowanie. Także bardzo serdecznie jej nie polecam. I uważajcie po prostu, jeżeli widzicie, że ktoś czyta takie zdechlaki, taką zdechłą fabułę, to może, nie wiem, podsuńcie coś innego. Naprawdę szkoda, szkoda czasu, szkoda pieniędzy. No i to tyle. Życzę Wam udanych wakacji z lepszymi lekturami. Dzięki. Cześć.